Dzielę na cztery odcinki. W pierwszym odcinku, tym ogólnodostępnym, pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A, natomiast w trzech kolejnych odcinkach, w odcinkach bonusowych dla osób wspierających kanał, będę pokazywał kolejne przykłady. Zaczynamy. Żeby wyznaczyć równanie ogólne prostej przechodzącej przez dwa punkty, możemy skorzystać z równania prostej w postaci kierunkowej. Ten wzór musimy zapamiętać. Y to się równa ax plus b. To jest równanie kierunkowe prostej przechodzącej przez dwa punkty. I teraz zobacz. W zadaniu możemy skorzystać z tego, że jeśli współrzędna x-owa punktu jest równa zero, to współrzędna y tego punktu automatycznie daje nam współczynnik b. Więc możemy już częściowo zapisać wzór y to się równa ax plus osiem. Ale pamiętaj, współczynnik b otrzymasz tylko wtedy, gdy współrzędna x-owa punktu równa się zero. W innym przypadku będziemy musieli układać układ równań i to rozwiązanie będę już pokazywał w kolejnych przykładach. I teraz do tego równania tak przygotowanego wstawiamy współrzędne punktu B. W miejsce y wstaw czwórkę, w miejsce x wstaw dwójkę. Z tego równania wyznaczymy teraz a. Zobacz, cztery odjąć osiem to jest minus cztery, to się równa dwa a. Następnie podziel obustronnie tą równość przez dwa i otrzymasz w ten sposób współczynnik kierunkowy prostej. Więc w tym momencie mamy już wszystko gotowe, aby zapisać równanie kierunkowe prostej. Gotowe. Teraz to równanie przekształcimy do postaci ogólnej, czyli do postaci ax plus by plus c to się równa zero. Jak to równanie będzie wyglądało? Patrząc na równanie prostej w postaci kierunkowej, minus dwa x przenoszę na lewą stronę, otrzymuję plus dwa x, następnie do tego dodaję y, ósemkę przenoszę na lewą stronę i mamy rozwiązanie. Do tej postaci musimy doprowadzać każde z równań kierunkowych.